Lew jest królem zwierząt. Przez cały niemal dzień odpoczywa na sawannie, otoczony lwicami i lwiętami. By bronić swego ogromnego terytorium, wydaje z siebie przeraźliwe ryki. Mimo robiącego wrażenie wyglądu, to nie jest on najodważniejszy. W rzeczywistości to lwice polują na antylopy i zebry dla swego stada, a także one zajmują się lwiętami, które wydały na świat. Szympans jest prawdopodobnie najinteligentniejszą z małp. Potrafi posługiwać się narzędziami. Chwyta owady kawałkiem drewna, owoce otwiera, rozbijając je kamieniami, a nawet potrafi pić wodę, robiąc sobie z liścia filiżankę. Gdy jest dzieckiem, szympans jest tak milutki i śmieszny, że czasem uważa się go za maskotkę. Jednak gdy dorośnie, posiada siłę trzech mężczyzn.